Witam Cię bardzo ciepło i serdecznie w kolejnym odcinku Harmonii Życia. Przyznam szczerze, że nagrywam ten filmik, ponieważ zostałam dzisiaj zmotywowana przez jedną osobę, która zapytała, jak tam mój kanał na YouTubie, jak Harmonia Życia. I rzeczywiście zostałam zainspirowana do tego, żeby nagrać ten filmik i zastanawiam się, czy to nie jest za rzadko te moje ostatnie filmy się pojawiają. Więc jeśli tak uważasz, to proszę Cię, zostaw komentarz, co o tym myślisz? Czy taka częstotliwość, która jest teraz, raz na tydzień, półtora tygodnia, to jest zdecydowanie za mało? Chciałabym znać Twoją opinię, więc bardzo proszę o komentarz pod tym filmem. O czym chciałabym dzisiaj powiedzieć? Zastanawiając się nad tematem czy treścią tego filmu, pomyślałam sobie, no ale o co mi chodzi? Po co bym właściwie miała to robić? Sama ze sobą zadaję sobie dzisiaj to pytanie. Zresztą nie tylko dzisiaj, bo często zadaję sobie to pytanie, o co mi chodzi? Dlaczego to pytanie jest takie ważne? Bo ono prowadzi do postawienia sobie ważnych pytań, które mają znaczenie w mojej codzienności, w moim sposobie, stylu funkcjonowania, ale przede wszystkim w relacjach z ludźmi. Bo jeśli nie wiem, o co mi chodzi, jeśli nie wiem, co przeżywam i dlaczego to przeżywam, to może być mi trudno w relacjach. Mogę na przykład przeżywać jakieś uczucie i nie wiedzieć, skąd ono się pojawia. Mogę sobie nie radzić na przykład ze złością. Jeśli nie znajdę dobrego sposobu na uzewnętrznienie tej złości, którą mam w sobie, to mogę się po prostu niechcący wyżyć na mojej bliskiej mi osobie, bo poziom tego uczucia trudnego już mnie przekroczy, gdzieś moje granice zostaną przekroczone, że potem po prostu wyładowuję się na jakiejś drobnostce. Myślę, że każdy z nas to dobrze zna, takie sytuacje, że z igły widły, nie? Nic takiego się w sumie nie wydarzyło, ale wybuch emocji, słów jest zdecydowanie przesadzony. Więc poznawanie siebie, świadomość tego, co przeżywam i dlaczego to przeżywam, może być pomocna, może służyć budowaniu zdrowych, życiodajnych relacji i przede wszystkim nie prowadzić do ranienia innych osób. Oczywiście w drugą stronę to samo. Przecież nikt nie chce być raniony, ale mamy świadomość tego, myślę, że każdy z nas nie żyje w takiej iluzji, że nie będzie bólu, że nie będzie cierpienia, że nie będzie błędów, że w ogóle relacje będą świetne, doskonałe, życiodajne i tak dalej. Każdy jest w jakiś sposób raniony i każdy w jakiś sposób rani. Chodzi o to, żeby to po prostu zmniejszać, minimalizować, tak poznawać siebie, tak pracować nad sobą i zmieniać swoje myślenie, żeby było więcej miłości. A jeśli będzie więcej miłości, to będzie więcej Jezusa, będzie więcej Boga. Mamy po to Ducha Świętego, otrzymaliśmy Go na Chrzcie Świętym, na bierzmowaniu, możemy Go zapraszać każdego dnia do naszego życia, do naszego serca, do tego wszystkiego, co przeżywamy. Właśnie po to, żeby On uzdalniał nas do miłości. Nie tylko do uczucia, które jest przyjemne, dzięki któremu pojawiają się jakieś motyle i tak dalej, czyli myślę tutaj bardziej o zakochaniu. Z uczucia robię coś dobrego, z uczucia, które jest przyjemne. Ale miłość w ujęciu ewangelicznym, miłość, którą pokazał Jezus, jest przede wszystkim decyzją, że chcę dobra dla drugiego człowieka. Oczywiście, jeśli jest uczucie miłości dla moich bliskich, no to jakby jest to naturalnie łatwiejsze. Ale do osób, które niekoniecznie lubię, niekoniecznie łatwo mi się przebywa w ich towarzystwie, bo wywołują we mnie jakieś trudne emocje, no to tutaj naprawdę potrzeba Ducha Świętego, żeby przełamać swój opór i chcieć dla tej osoby dobra. Ze względu na miłość być dobrym, być uprzejmym, życzliwym i tak dalej. Ostatnio na lekcji w drugiej klasie rozmawialiśmy sobie o tym, jak trudno być dobrym, jak trudno być życzliwym, jakie to jest nieraz heroiczne, a łatwo być oczywiście, powiedzieć coś komuś nieprzyjemnego, łatwo być nieżyczliwym, niemiłym, nieuprzejmym, łatwo z kimś tam się pokłócić, wdać w bójkę i tak dalej. No akurat tutaj z życia szkoły. Ale uczniowie, tacy ośmiolatkowie, przyznali mi rację, że rzeczywiście jest to bardzo trudne. Nie reagować tym samym, wzbudzić sobie właśnie jakieś takie pokłady, że ja potrafię, tylko wymaga to jakiegoś większego wysiłku. Czemu ma to służyć ten filmik, to pytanie, o co mi chodzi? Oczywiście to nie jest takie proste. Droga do poznawania siebie, żeby wiedzieć, o co mi chodzi, trzeba troszeczkę mieć większej świadomości takiej psychologiczno-duchowej, żeby znać swoje wnętrze, wiedzieć, dlaczego coś przeżywam i tak dalej. Jeśli chodzi o ten wymiar taki emocjonalny, psychiczny, to ja po tym, jak odkryłam styl komunikacji, którym jest porozumienie bez przemocy, Po tym, jak to odkryłam, zaczęłam trochę lepiej siebie rozumieć, bo daje mi to takie przede wszystkim wiedzę, a po drugie narzędzia do tego, żeby właśnie lepiej móc dzięki temu funkcjonować, lepiej być samej ze sobą w kontakcie, w tym, co się dzieje we mnie, dlaczego i panować nad swoim postępowaniem, bo to, że ja przeżywam jakieś trudne emocje, gniew, złość, smutek, to nie podlega ocenie moralnej. Ocenie moralnej podlega to, co ja z tym robię, co robię pod wpływem tych emocji. To, że przeżywam złość, nie jest niczym złym, ale jeśli pod wpływem złości rzucę jakieś nieprzyjemne słowo w kierunku drugiego człowieka, zareaguję właśnie jakoś agresywnie, no to za to muszę wziąć odpowiedzialność. I teraz, żeby wiedzieć, co się dzieje w moim sercu, w moich emocjach, bo emocje są właśnie takim komunikowaniem tego, co się we mnie dzieje. W porozumieniu bez przemocy istotą tego porozumienia jest to, żeby rozmawiać językiem dawania z serca, to się tak ładnie nazywa, ale chodzi o świadomość swoich potrzeb i potrzeb drugiej osoby. Dzięki temu będę mogła ją lepiej zrozumieć, siebie zrozumieć i starać się zadbać o zaspokojenie swoich potrzeb i zaspokojenie potrzeb tej drugiej osoby. Ja wiem, że to wszystko w teorii w ogóle jest jakieś kosmiczne. Jak pierwszy raz się z tym spotkałam, to też mi się wydawało, że tego się nie da zastosować. Przyznaję, są takie sytuacje, zwłaszcza dla mnie w szkole, że po prostu się poddaję, że porozumienie nie działa, no przynajmniej z początku. I wytrwać w tych takich trudnych momentach, w którym mówię o swoich uczuciach i staram się nikogo nie oceniać, to jest bardzo po prostu wymagające. Ale to jest żywa Ewangelia, dlatego o tym mówię. Więc żeby sprawdzić, co we mnie jest, mam tutaj taką ściągę. Proszę bardzo. Nie wiem, pewnie się odbija to teraz jako lustrzane odbicie, ale żeby było, że mam. To jest źródło Laboratorium Porozumienia bez Przemocy. Ściągnęłam z internetu. Jest to lista uczuć. Po jednej stronie mamy potrzeby, które są uczucia, które są przyjemne wtedy, kiedy nasze potrzeby, moje potrzeby są zaspokojone i uczucia, gdy nasze, moje potrzeby są niezaspokojone. Daję Wam tylko taki naprawdę tutaj przykład. Ja nie chcę jakby tutaj zrobić jakiegoś wykładu z tego, ale pokazać, że są pewne narzędzia, dzięki którym można lepiej siebie rozumieć. Więc uczucia, gdy nasze potrzeby są zaspokojone. I co my tutaj mamy? Na przykład człowiek jest pełen energii, pełen werwy, pełen życia, pobudzony, ożywiony, rozentuzjazmowany, uskrzydlony, pełen pasji.
Natomiast gdy moje potrzeby nie są zaspokojone, to jestem bez energii, apatyczny, markotny, odrętwiały, osowiały, przybity, przygaszony. Dalej na przykład, jeśli są potrzeby zaspokojone, to czuję komfort, zaspokojenie, usatysfakcjonowanie, rozluźnienie, zrelaksowanie, bezpieczeństwo, beztroskę. Jestem wypoczęta, odświeżona, energiczna, ogólnie zainteresowana, zaciekawiona, zadowolona, szczęśliwa i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te, w ogóle lista uczuć jest bardzo duża, długa, więc warto też sobie na ten temat trochę poczytać, jakie w ogóle mogą być uczucia w moim sercu. A gdy potrzeby są niezaspokojone, to mogę czuć zmęczenie, wyczerpanie, otępienie, przytłoczenie, mogę być niczym niezainteresowany, znudzony, pusty, nieszczęśliwy, osamotniony, nerwowy, zmartwiony, wściekły, zły, zasmucony, zatroskany, przygnębiony i tak dalej. I okej, może uda nam się nazwać uczucia, bo to też nie jest takie proste. Co ja teraz czuję? Niektórzy mówią nic. Ale ponoć nie ma takiego stanu, nie można nic nie czuć. Bo jak ktoś mówi, że nic nie czuje, to może czuje akurat spokój. Po prostu. Rozluźnienie, usatysfakcjonowanie, zadowolenie. Więc nazwać uczucia to jest w ogóle duży krok. Wiele osób w ogóle się z tym nie spotyka i nie zastanawia nad tym, bo ma ważniejsze sprawy. Ale to wpływa na całą jakość naszego życia. To, co jest w nas. Dlaczego tak działamy i reagujemy. I teraz lista potrzeb. Ja oczywiście nie przeczytam wszystkich potrzeb, które są. Zresztą nie wiem, czy to tu nawet wszystkie są wymienione, ale żebyś chociaż zastanowił się, pomyślał, czy któreś z tego, co ja teraz mówię, jakoś Ciebie teraz dotyczy, w tym momencie. Czyli jakie masz aktualne potrzeby? Fizyczne, bo tu mamy takie kategorie. Potrzeby fizyczne. Powietrza, pożywienia, wody, schronienia, ruchu, odpoczynku, snu, wyrażania swojej seksualności, dotyku, bezpieczeństwa fizycznego. Teraz mamy taką kategorię potrzeby autonomii. Wybierania własnych planów, celów i marzeń. Wybierania własnej drogi prowadzącej do nich, do realizacji.
Potrzeba wolności, przestrzeni, spontaniczności, niezależności. Ja bardzo dobrze rozumiem te potrzeby, one są u mnie jakoś naprawdę wysoko postawione w hierarchii, bo też myślę, że tak jest u niektórych osób, że ktoś ma bardziej taką potrzebę, to też wynika, myślę, z temperamentu i osobowości. Teraz mamy taką kategorię kontaktu z samym sobą. Zastanów się, jaka jest Twoja aktualna potrzeba. Może być kilka oczywiście. Autentyczności, wyzwań, uczenia się, świadomości, kreatywności, poczucia własnej wartości, samoakceptacji, szacunku dla siebie, osiągnięć, prywatności, sensu, poczucia sprawczości i wpływu na swoje życie, rozwoju, zaufania, świętowania zaspokojonych potrzeb i opłakiwania niezaspokojonych. Ja wiem, tego jest mnóstwo i w ogóle można naprawdę dostać oczopląsu, patrząc na to i zastanawiając się, no w ogóle nie wiem, no nie wiem, nie wiem. Wiem, na początku jest to mega trudne, ale świadomość. Zaczynamy od w ogóle jakiejś tam wiedzy, świadomości. Kolejna kategoria potrzeb, w związku z innymi ludźmi. I mamy tutaj tak. Przyczyniania się do wzbogacania życia innych osób dzięki informacji zwrotnej. Przynależności, potrzeba wsparcia, wspólnoty, kontaktu z innymi, towarzystwa, bliskości, dzielenia się smutkami, radościami, talentami, zdolnościami, potrzeba więzi, uwagi, bycia wziętym pod uwagę. W ogóle ja obserwuję, że bardzo dzieci ma dużo właśnie skryzysowaną tą potrzebę uwagi i bycia wziętym pod uwagę. To na marginesie. Potrzeba bezpieczeństwa emocjonalnego, szczerości, empatii, współzależności, szacunku, bycia widzianym, otuchy, miłości, intymności, współpracy, wzajemności. Patrzcie, ile tego jest w człowieku, ile mamy potrzeb. Dalej kategoria radości życia. Potrzeba zabawy, humoru, radości, łatwości, przygody, różnorodności, inspiracji, prostoty, dobrostanu, komfortu, nadziei. I ostatnia kategoria związek ze światem. Potrzeba piękna, kontaktu z przyrodą, harmonii, to mi się bardzo podoba, porządku, spójności, pokoju. Po prostu cała długa lista potrzeb i kategorii. Skąd mam wiedzieć, co ja teraz potrzebuję? Zobacz, jak łatwo rozpoznać potrzebę, kiedy się jest głodnym, kiedy się chce pić, kiedy się chce ruszyć. Może to już jest trudniejsze. Te takie fizjologiczne potrzeby są bardzo łatwe do do zlokalizowania, do nazwania, że teraz tego potrzebuję. Ale kiedy siedzę długo w domu, na przykład mam studia online przez 2 dni, mam potrzebę ruchu. Po prostu siedzę, się nie ruszam. Każdy człowiek ma tą potrzebę. Potrzeba snu, jeśli ktoś kilka dni zarywa noc albo w ogóle od dłuższego czasu nie śpi i chodzi taki przygnębiony, zmęczony, on po prostu może się nie wysypiać. Jakie to jest proste. Potrzeba rozrywki. Może ktoś w ogóle nie potrafi się zabawić, nie wiem, zatańczyć, powygłupiać się, pośmiać się. Wiem, że niektóre osoby jakby w ogóle nie cierpią kabaretów, ale czasami dobrze znaleźć sobie jakoś taki sposób, żeby się po prostu pośmiać, żeby w ten sposób trochę te swoje trudne emocje z siebie wydostać. Jakie potrzeby? No to już mówiłam o ruchu, tak? Potrzeba przestrzeni, nie? Proste, wyjechać gdzieś, gdzie po prostu widać łąki, lasy, gdzie jest krajobraz jakiś, gdzie jest, ja to po prostu kocham, widzieć morze, widzieć góry. Ja też mam dużą potrzebę tego przestrzeni. Potrzeba wzbogacania życia innych. Bardzo mi się podoba ta potrzeba. Czyli przyczyniania się do tego, że komuś to, co powiedziałam, zrobiłam, było pomocne, potrzebne, wpłynęło pozytywnie na jego życie. Czuję się teraz lepiej, jakoś się przyczyniłam, jakoś mogłam usłużyć tej osobie. Bardzo ważna potrzeba, która daje mi wiele radości, czyli to, że ja innym tą potrzebę też staram się zaspokajać. No mnóstwo rzeczy, ja bym mogła tutaj omawiać wiele jeszcze różnych potrzeb, ale nie chciałabym zdominować tego filmiku czytaniem i tak dalej. Chciałabym tylko rzucić jakby taki temat właśnie porozumienia bez przemocy i poznawania siebie, które prowadzi do lepszego funkcjonowania, lepszego budowania relacji, bo jeśli ja wiem, co się we mnie dzieje, jakie mam niezaspokojone potrzeby, no to trudno mi dawać, trudno mi kochać, trudno mi przyczyniać się do wzbogacania życia innych, bo ja nie mam zaspokojonych własnych potrzeb. I jeśli tutaj mam gdzieś po prostu dziurę, <laughs> która jest pusta od dłuższego czasu jakiejś mojej potrzeby i to woła, i to po prostu woła, i woła, i woła, żeby ją zaspokoić, ja tego nie robię, no to potem mi trudno jest być w relacji z drugim człowiekiem, bo cały czas to noszę i cały czas jestem w tym smutku, rozżaleniu, jakimś rozczarowaniu. To oczywiście jest tylko taki Taki rzut, takie po prostu patrzenie z góry. Oczywiście są sytuacje, w których człowiek sam nie umie nazwać sobie tego, o co mu chodzi, dlaczego przeżywa jakieś dramaty, smutki, żale i nieraz potrzeba konsultacji z jakimś specjalistą. Ostatnio usłyszałam bardzo ważne rozróżnienie, kiedy człowiek potrzeba na przykład konsultacji z psychoterapeutą, a kiedy mu wystarczy jakaś psychoedukacja. Żeby uporządkować siebie, człowiek potrzebuje mieć też pewną wiedzę ze strony takiej, z dziedziny psychologii, też o sobie, o tym, jak funkcjonuje człowiek. I nieraz, żeby po prostu pewne sprawy uporządkować, to wystarczy po prostu wiedza. Książka, wykład, tak, warsztaty. Bardzo jest wiele warsztatów, z których można korzystać, bo też przez doświadczenie bardzo dużo się uczymy. Ale jeśli jesteś w sytuacji, w której nie umiesz poradzić sobie ze swoim cierpieniem, to wtedy jest potrzebny drugi człowiek, który ci w tym pomoże. Być może właśnie jesteś w takiej sytuacji, w której potrzebujesz zwyczajnie konsultacji ze specjalistą. Oczywiście zachęcam do modlitwy, do tego, żeby zapraszać Ducha Świętego do tej sytuacji, w jakiej jesteś, uwielbiać Go w tym wszystkim, co przeżywasz, ogłaszać, że Twoim Panem jest Jezus Chrystus nad tą sytuacją, że On jest od tego większy. Oczywiście modlić się. Być może trzeba też poprosić o modlitwę wstawienniczą, jeśli to są jakieś takie sprawy, które wiążą, które po prostu gdzieś Cię trzymają od wielu lat. Może potrzeba tutaj wstawienników, którzy będą się nad Tobą modlić, bo uważam, że często trzeba zadziałać właśnie dwutorowo. Z jednej strony po Bożemu, a drugiej strony po ludzku. Zresztą po ludzku to też jest po Bożemu. Tego nie chcę rozdzielać, bo Pan Bóg daje nam po to rozum, żebyśmy się nim posługiwali, wiedzę, też od strony medycznej. Przecież jak nas boli ząb, to idziemy do dentysty, prawda? Oczywiście możemy modlić się też o to, żeby to był odpowiedni człowiek, żeby mi tego nie zepsuł, żeby skutecznie mi pomógł i tak dalej, ale nie zostawiajmy, w ogóle nie przeciwstawiajmy sobie sfery duchowej i sfery ludzkiej, bo jesteśmy całością. Harmonia, żeby była harmonia, żeby też harmonijnie móc zadziałać, harmonijnie móc pomóc człowiekowi, który jest w potrzebie, to trzeba wziąć pod uwagę wszystkie trzy sfery, jakie są w człowieku, czyli ducha, duszę i ciało. Duszę, czyli psychikę, emocjonalność. I modlić się o uzdrowienie, o pocieszenie, o pomoc, o interwencję Bożą, o człowieka, żeby Pan Bóg postawił mi na drodze człowieka, który będzie mógł mi pomóc.
Się teraz tutaj troszkę rozwinęłam, ale na zakończenie właśnie może wiele wątków poruszyłam. Tak to chyba jest, jak się nie nagrywam zbyt regularnie. Więc dziękuję Ci za wysłuchanie, za Twoją uwagę, za cierpliwość dla mnie, dla tego gadania. I na koniec zapraszam Ducha Świętego do Ciebie, do mnie, do tych wszystkich osób, które będą to oglądać. O Ducha Świętego, który niech poprowadzi, zwłaszcza w tych wszystkich miejscach, w których doświadczasz jakiegoś smutku, braku, cierpienia, jakiejś śmierci. Duchu Ożywicielu, przyjdź i dawaj życie. To tchnienie właśnie, ten oddech, który przed chwilą zaczerpnęłam, to jest Duch Święty we mnie. Właśnie często sobie tak myślę o Duchu Świętym, jak o oddechu, który jest we mnie głęboko. Duch Święty modli się w nas, Abba Ojcze, w tych, którzy są dziećmi Bożymi, którzy zostali wszczepieni w Chrystusa, stali się adoptowanymi dziećmi Bożymi. Niech ten Duch modli się w Tobie, we mnie, niech wyprowadza życie z każdej śmierci. Amen. Pozdrawiam serdecznie. Z Bogiem.